Narody w upadku. siedemset osiemdziesiąt sześć. Historia wskazuje nam mnóstwo narodów, które wskutek doznanych wstrząśnień powróciły znowu do stanu barbarzyństwa. Gdzie odszukać tutaj prawa postępu? Gdy dom twój grozi zwaleniem się, burzysz go wtedy, aby zamiast niego postawić nowy, trwalszy i wygodniejszy. Dopóki jednak nie odbudujesz go, panuje w mieszkaniu twym zamęt i nieporządek. Rozumiesz? Będąc biednym, zamieszkiwałeś lepiankę, a gdyś został bogaczem, opuszczasz ją, by mieszkać w pałacu. Po tobie zamieszkuje twoją lepiankę inny biedak, co się z niej cieszy, bo przedtem nie miał żadnego dachu, gdzie by głowę swoją ukrył. Wiedz i o tym, że duchy, co się wcieliły w naród upadły, nie są te same, które się wcielały za czasów jego świetności. Te, co przybywały ongi i które należały do więcej postępowych, poszły do przybytków doskonalszych, gdzie się dalej rozwijały, gdy tymczasem ich miejsca zajęły inne, mniej posunięte, by takowe w swoją kolej opuścić. Czy istnieją rasy z przyrodzenia przeciwne postępowi? Tak jest. Lecz takie nikną cieleśnie z dniem każdym. Jaki jest los przyszły dusz, co ożywiały te rasy? Przejść muszą i one do doskonałości, przechodząc przez inne żywoty. Bóg nikogo nie wydziedziczył. Takim sposobem mogli być dawniej ludożercami. Sam byłeś nim kilkakrotnie, zanim zostałeś tym, czym jesteś obecnie. Narody są to jednostki zbiorowe, podobnie pojedynczej jednostce przechodzące przez stan dziecięcy, wiek dojrzały i zgrzybiałość. Prawda ta została sprawdzoną dziejami w starożytności. Czy stąd nie wypada wnosić, że i narody najucywilizowaniejsze wieku obecnego spotkać musi upadek i koniec na ostatku? Narody żyjące tylko życiem cielesnym, te, których potęga oparta na samej sile i przestrzeni, rodzą się, rosną i umierają. Albowiem siła w narodzie wyczerpuje się podobnie jak i w pojedynczym człowieku. Te, których prawa samolubne sprzeciwiają się szerzeniu światła i miłosierdzia, muszą zniknąć. Światłość bowiem niszczy ciemności, a miłosierdzie wytępia samolubstwo. Ludy mają jak i pojedynczy ludzie życie duchowe.
A te, których prawa zgadzają się z prawami przedwiecznego, będą żyły i staną się świecznikami dla innych narodów. Postęp czy zleje, kiedy wszystkie narody w jeden naród? Nie. W jeden naród jest to niemożebne, bo z rozmaitości klimatów powstają obyczaje i rozmaite potrzeby, składające się na narodowość. Oto dlaczego będą one zawsze potrzebowały osobnych praw, zastosowanych do tych potrzeb i zwyczajów. Miłosierdzie nie powinno znać granic i robić różnice pomiędzy ludźmi. Gdy się prawo boskie stanie powszechną podstawą do prawodawstwa ludzkiego, ludy będą wtedy pełniły obowiązki miłosierne jedne względem drugich, jak człowiek pojedynczy względem innego człowieka. Żyć będą w spokoju i szczęśliwie, bo nikt nie zechce szkodzić swemu sąsiadowi albo żywić się jego kosztem. Ludzkość postępuje za pomocą jednostek, powoli się oświecających i poprawiających. A gdy ich narośnie dostateczna ilość, pociągają wtedy za sobą i innych. Od czasu do czasu powstają ludzie geniuszu, co wywołują zapał, a następnie przychodzą ludzie władzy, narzędzia Boże, którzy w ciągu lat kilku posuwają ludzkość o kilka wieków naprzód. Postęp ludów jest nowym dowodem prawdziwości powtórnego wcielenia. Ludzie prawi czynią chwalebne wysiłki, by zachęcić naród do postępu moralnego i umysłowego. Naród przeobrażony nie tylko będzie szczęśliwszym na tym, ale i na tamtym świecie. W ciągu jego pochodu przez wieki, tysiące jednostek umiera codziennie. Jaki tedy los dostaje się w udziale tym, co polegli w czasie tego pochodu? Ich względna niższość czy pozbawia ich szczęścia, jak i ostatnich przybyszów występnych? Albo może szczęście to jest względne? Sprawiedliwość Boża nie mogła uświęcić podobnej niesprawiedliwości. Za pomocą wielorakości żywotów prawo do szczęścia staje się jednakim dla wszystkich. I nikt nie jest wydziedziczonym z prawa postępu. Ci, co żyli w czasach barbarzyńskich, mogą powrócić w czasach ucywilizowanych, do tego samego narodu lub do innego. Skąd wypływa, że wszyscy korzystują z prawa posuwania się naprzód. Systemat pojedynczego istnienia przedstawia inną jeszcze niedogodność. Podług niego dusza ma się tworzyć w chwili narodzenia. Otóż gdy jeden człowiek rodzić się może z duszą więcej postępową jak inny, wychodzi na to, że Bóg tworzy dusze nierówne.
Jedne więcej rozwinięte, inne mniej. Za co ta łaska? Jaka ich zasługa? Co nie żyły dłużej od innych, mniej nawet częstokroć jak inne, aby miały być obdarzone wyższymi przymiotami. Lecz nie w tym główna trudność. Naród przechodzi w ciągu tysiąclecia od barbarzyństwa do cywilizacji. Gdyby ludzie pojedynczy mogli żyć po tysiąc lat, wtedy zrozumiałem byłoby, że mają czas do rozwinięcia się. Co dnia umierają w rozmaitym wieku, zmieniają się nieustannie, a codziennie widzimy przybywających i ubywających. Z upływem tysiąca lat nie ma śladu dawniejszych mieszkańców. Z narodu barbarzyńskiego powstał naród ogładzony. Cóż tutaj postępowało? Czy jednostki dawniej barbarzyńskie? Ależ te poumierały od dawna. Albo może są to nowo przybyli. Lecz dusze ich zostały stworzone w chwili ich narodzenia, i nie mogły one istnieć w czasach barbarzyńskich. Potrzeba by przypuścić w takim razie, że wysilenia czynione w celu ucywilizowania narodu nie mają mocy doskonalenia dusz niedoskonałych, ale zmuszają samego Boga do tworzenia dusz doskonalszych. Porównajmy tę teorię z teorią podaną przez duchy. Dusze przybyły na świat w czasach ucywilizowanych miały podobnie innym swój wiek dziecięcy. Lecz żyły już i weszły na świat udoskonalone postępem dawniejszym. Przybywają one będąc przyciągane do środka sympatycznego, w stanie odpowiednim do ich obecnego usposobienia. Tym sposobem usiłowania podejmowane w celu podniesienia cywilizacji w narodzie, nie mają za zadanie tworzenia dusz doskonalszych na przyszłość, lecz pociągają ku sobie dusze więcej rozwinięte, bądź te, co żyły w nim za czasów barbarzyńskich, bądź pochodzące z innych miejsc. Tutaj leży klucz do postępu całej ludzkości. Gdy wszystkie narody staną na jednym poziomie poczucia dobra, ziemia w ten czas stanie się przybytkiem tylko dobrych duchów, które będą żyły z sobą w związkach braterskich. A złe będąc odepchnięte i wygnane, pójdą sobie szukać środków w innych niższych światach, które im do gustu więcej przypadną, dopóki się godnymi nie okażą znowu zawitać na naszym świecie. Teorie zwyczajne mają to jeszcze do siebie, że praca udoskonalenia rozciąga się tylko na żyjące i przyszłe pokolenia. Ich skutki są żadne dla tych, co miały nieszczęście przybyć pierwiej. Jakby chciano puścić je w zapomnienie, ponieważ na nich leży całe brzemię barbarzyństwa.
Podług nauki duchów, z postępu poprzedniego korzystają następne pokolenia, przychodzące do życia w lepszych warunkach. I tym sposobem mogą się doskonalić u ogniska cywilizacyjnego.